Uroczyście zapewniam was, jeśli ziarno pszenicy wrzucone w ziemię nie obumrze, pozostanie tam samo. Jeśli zaś obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je. Ten zaś, kto nie przecenia swojego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Jeśli ktoś mi służy, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam będzie też mój sługa. Jeśli ktoś mi służy, Ojciec okaże mu cześć. Słowo, które dzisiaj dostajemy, jest, jest właściwie takim słowem, które nie wymaga, nie wymaga żadnego komentarza. Jest słowem niezwykle oczywistym. Ale najczęściej jest tak, że najłatwiej jest wyłożyć się na tym, co jest tak bardzo oczywiste. I to, co jest tak bardzo oczywiste, wydaje się nam nieraz niezwykle trudne, wręcz niemożliwe. Myślę, że tak jest w przypadku tej, tej Ewangelii, tego pięknego fragmentu. Pan Jezus, który pokazuje drogę obumierania jako, jako drogę do szczęścia, jako drogę do odnalezienia pokoju. Droga obumierania, droga, w której umiemy rezygnować z siebie, z własnych ambicji. Nie? I myślę, że tutaj może pojawić się pierwsza trudność w obliczu tego świata, w którym żyjemy. Jest to Ewangelia, która ma się nijak do rzeczywistości, gdzie wszyscy zabiegają o to, żeby coś znaczyć, żeby być kimś, żeby nic nie stracić, żeby zyskać. Jezus mówi, że jesteś kimś, zyskujesz wszystko, jeśli umiesz stracić.
Jeśli umiesz tracić. Wiecie, droga obumierania to jest droga miłości. Nie ma innej miłości. Każda inna miłość, która, która jest miłością, która mi służy, która jest nie, miłością, która, którą wykorzystuję dla siebie, którą trzymam pod siebie, jest pseudomiłością, nie? Jest jakimś jej absolutnym wypaczeniem, jest jej zaprzeczeniem. Jest największą formą egoizmu, nie? Pomyślcie dzisiaj, dlaczego ludzie łączą się ze sobą. Co jest kategorią doboru dzisiaj? Nie wiem, małżonka. To, żeby był najpiękniejszy, najlepszy, nie? Najwspanialszy, najinteligentniejszy. No ale tą kategorią jestem ja sam. Nie? Znaczy to piękno, ta inteligencja ma służyć mnie. Przy czym, wiecie, nie ma nic w tym złego, że człowiek szuka, że człowiek wybiera sobie kogoś, kogo obdarzy uczuciem. Ważny jest też kierunek, czy, czy w momencie, kiedy przyjdzie mi obumierać w, w małżeństwie, w miłości, nie? Czy będę potrafił to przyjąć jako drogę mojego wzrostu? Czy kiedy pojawią się pierwsze problemy, czy kiedy pojawią się pierwsze zmarszczki, nie? Będę trwał, nie? W takiej świadomości, że to, co się dzieje, jest po to, żeby mnie wzmocniło. Jest po to, żebym zyskał pełnię człowieczeństwa. Jest po to, żebym odzyskał w sercu pokój. Miraże tego świata nam podpowiadają, że kiedy przychodzi pierwsza, druga, trzecia, dziesiąta, setna y, trudność w małżeństwie, no to znajdź sobie lepszą miłość. Znajdź sobie coś, co ci tę miłość zastąpi. Nie? Pomyślcie, jak poranione są serca po zdradzie małżeńskiej. Człowiek nie znajduje pokoju, ponieważ jest to zaprzeczenie miłości. W pierwszym takim odruchu ta Ewangelia może nam się wydawać absolutnie trudna. Kto z nas ma ochotę dzisiaj umierać? Pan Jezus mówi, musicie umierać, nie, żeby być szczęśliwi, nie? Akurat. Znamy tysiące rozmaitych ścieżek prowadzących do szczęścia według nas, ale droga obumierania jest drogą ostatnią.
I, i moglibyśmy absolutnie, wiecie, tutaj z Panem Bogiem dyskutować, moglibyśmy tutaj próbować układać się z Nim jakoś. Gdyby nie to, że On nie tylko nam pokazuje drogę, ale On jest drogą. Cie ostatecznie to, co Pan Jezus mówi, to, co, do czego nas zaprasza, to jest to, czym On sam żyje, to, co, czym się stał. On stał się czystą miłością. Czy Pan Jezus nie wzywa nas do czegoś, czego sam by przedtem pierwszy nie podjął? Droga kariery, droga, to nie jest droga Jezusa. Droga Jezusa to jest droga uniżenia, droga pokory, droga krzyża, droga obumierania. Wiecie, mi się bardzo podoba ten obraz miłości, która jest miłością nierozpoznawalną na końcu. Człowiek, który kocha, jest człowiekiem, który na końcu chce być nierozpoznawalny. Zawsze w sercu mam obraz baranka, który stoi w niebie. W Apokalipsie jest ten przepiękny obraz, stoi nie, jakby zabity. Wszyscy spodziewają się wielkiego króla, który przybędzie, nie? Mesjasza, który będzie sądził ludy, nie? Nie spodziewali się, że to będzie baranek, który będzie stał jakby zabity. Absolutnie nierozpoznany przez, przez niebo, nie? Tak dał się bardzo wy, zmienić miłości, że podniósł to oblicze także do nieba, nie? Oblicze, słuchajcie, wyczerpane, nie? Przepiękny obraz miłości, nie? Jezus nie tylko pokazuje drogę, ale drogą się staje. Ale drogą się staje. Miłość sprawia, że, że, że człowiek potrafi stracić twarz. Ojcowie Kościoła są, nie wiem, fantastyczni, słuchajcie, w opisie miłości, kiedy mówili o tym, że żeby mieć starte dłonie od miłości, nie? Ktoś z was chce mieć starte dłonie od miłości. Czy nie jest przypadkiem tak, że, że chcemy, żeby nasze dłonie były piękne, gładkie? Nie? Najlepiej, żeby nikogo nigdy nie dotykały, żeby im służono. Nie? Najwyższa forma egoizmu.
Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie, jaka jest logika. Jeśli miłujesz swoje życie tutaj na, na, na świecie, jeśli, jeśli jesteś zapatrzony w siebie, jeśli nie potrafisz stracić siebie, nie? Owszem, będziesz podobać się światu, ale stracisz życie, nie? I wiecie, Pan Jezus nie mówi też tego w kategoriach, że, że to się wydarzy kiedyś w życiu wiecznym. To będzie konsekwencją, natomiast to się stanie tu i teraz. Ilu dzisiaj jest ludzi nieszczęśliwych, ponieważ nie potrafią kochać? Ilu ludzi zabiera sobie, odbiera sobie życie, dlatego że nie potrafią kochać? Co jest sensem naszego życia? Jak nie umiesz tracić siebie tutaj na tym świecie, mówi Pan Jezus, stracisz swoje życie. Ale jeśli umiesz stracić tutaj, odkryjesz coś niesamowitego, coś, co absolutnie cię porwie, nie? Coś, co sprawi, że będzie w tobie szczęście, nie? Naraz, y, naraz będziesz zaproszony tam, gdzie jest o, Syn. Gdzie ja jestem, tam będzie też mój sługa. Jeśli ktoś mi służy, Ojciec okaże mu cześć. To jest droga naszego wyniesienia, nie ma innej drogi. Droga naszego wyniesienia najpierw prowadzi przez drogę naszego uniżenia. I im prędzej to zrozumiemy, tym, tym lepiej dla nas, nie? Tym więcej życia tutaj zyskamy, tym bardziej będziemy spokojni, tym bardziej będziemy radośni, nie? Tym bardziej będziemy szczęśliwi. Oby tak było. Z całego serca wam na to błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.